Kolejny dzień i dzisiaj, tak jak kiedyś obiecałem, jest dzień z życia w aucie. Bez wycinania czegokolwiek. Wszystko odkąd wstanę, dokąd się położę, jedzie, będzie pokazane. Głos mi się trochę łamie, ale no dopiero wstałem. Tak to wygląda. Od czego trzeba zacząć? Można, można to ściągnąć. Dobra. Okej. No i trzeba, trzeba wyłazić. Trochę zimno. Opsa. No, i trzeba się ubierać. Kolejna rzecz to szybkie przerzucenie wszystkiego z przodu na tył. Bo muszę się przestawić, żeby się raz, dwa wykąpać. A w tym miejscu, gdzie stoję, to tak średnio. I to jest najbardziej denerwująca rzecz w Maździe. Przekładanie wszystkiego z kąta w kąt. Raz się zrobi porządek, to co noc trzeba absolutnie wszystko przestawiać, przekładać, przerzucać. I czasami można sobie pyknąć światło, jak się przerzuca detektory i potem się <laughs> obudzić bez prądu. Też tak się zdarza. Cyk. Słuchawki tu i jeszcze tylko skrzynka. Dobra. Będzie. Na tyle starczy, żeby przejechać. A, no i przecież prześcieradło. Auto za każdym razem ustawione jak do kąpania. Nie mam żadnej kotary. Nie mam żadnych zasłonek. Nie mam absolutnie niczego. Po prostu się kąpię tak, tak o, nie? W razie czego, jak jestem w miejscu takim jak tu, to się kąpię w majtkach i tyle. I, i nie ma żadnego problemu. No jakoś trzeba sobie, sobie radzić. Samochód chodzi. Dlaczego? Po nocy akumulator hotelowy zazwyczaj jest rozładowany w okolice zera, bo dzisiaj na przykład była chłodna noc i spałem sobie od czasu do czasu włączając mój kocyk. Muszę sobie go podładować. Zresztą kąpię się i tak zawsze na odpalonym silniku, żeby mieć pewność, że moja pompka elektryczna nie wyładuje mi akumulatorów. To jest, to jest dla mnie bardzo ważne. Jednak ona tam pobiera te jakieś chyba pięćdziesiąt watów, coś takiego. Co w trakcie tego? Bo zanim się samochód zagrzeje, to minie cztery, może pięć minut. W czasie tego trzeba się zająć porządkiem w samochodzie, bo tak jak widzieliście, wszystko przerzuciłem tak, tak na odwal się, żeby przejechać. Teraz jak już przejechałem, to wszystko znowu przerzucić i tym razem poukładać. Dobrze.
Kolejna sprawa. Cały tył do ogarnięcia. Wczoraj po tym moim nurkowaniu, wiadomo, że człowiek jest zmarznięty, nawrzuca wszystko. Dzisiaj trzeba się tym zająć, żeby to było zrobione w miarę porządnie, żeby to po prostu wszystko poukładać sobie. No. Od razu lepiej. Co tu w ogóle się znajduje na przykład w takiej reklamówce? To są wszystkie moje rzeczy typu szczoteczka, pasta do zębów, szampon i mydło. Stwierdziłem, że nie ma sensu tego za każdym razem wkładać. Niech to sobie tu tak po prostu leży. Przydałoby się tu wszędzie poodkurzać i pozamiatać, ale ostatni dzień wyprawy, no wiadomo, że już tego nie będę robił, nie? Ręcznik, którym dzisiaj się będę wycierał po kąpaniu, od razu ląduje mi tutaj. I lecimy znowu dookoła auta. Kolejna rzecz tutaj. I tu się zaczyna już trochę więcej roboty, bo jest syf. To właściwie może już iść do bagażnika dachowego, bo już z Andrzejem nie będziemy szukać. To może iść na swoje miejsce. A swoje miejsce ma specjalistycznie naszykowane tutaj. Proszę, jak idealnie się chowa. Nie mam już miejsca w moim pudełku, w dwóch pudełkach na znaleziska. Dlatego to, które w tym pudełku mi kiedyś Jacek ciastka, te krakersy przyniósł. I pudełko sobie zostawiłem na wszelki wypadek. Przydaje się teraz. Normalnie tutaj jeszcze by było zamiatanie, dlatego zawsze tutaj pod ręką jest zmiotka i nawet bez odkurzacza idzie naprawdę z tych zakamarków w miarę fajnie sobie to wszystko powymiatać. Da się bez odkurzacza takie rzeczy robić. Także nie muszę jeździć i, i, i płacić gdzieś za odkurzacz na stacjach, kombinować, szukać tych, tych myjni samoobsługowych. Tylko ze względu na to, że dzisiaj wyjeżdżam, to już nie będę po prostu tutaj sprzątał, nie? No, dwie noce przeżyję z tym, jak tu będzie trochę piachu. Dam sobie jakoś radę. Generalnie najgorzej jest z takimi mocniejszymi zakamarkami. Tam nie idzie posprzątać. I co trzeba teraz zrobić? Posprzątać wszystkie podsumowania. Gdzieniegdzie jest jakieś podsumowanie, którego kiedyś nie nagrałem, zostawiłem sobie, żeby wyschło na przykład. I takie podsumowania potem tu leżą, bo tamte pojemniki są zakopane i ten pojemnik będzie fajny, żeby to teraz pochować. Albo chociaż tak z grubsza. Jak już mam wszystko wyciągnięte, to można z grubsza pozamiatać. Tu jest jeszcze mokre, to nie. Ja nie będę zamiatał. Wszystkie brudne ubrania mam w takiej torebce. Akurat z Aldika. Kupiłem to sobie przed wyjazdem do, do Chorwacji i za każdym razem ląduje to w tym miejscu, idealnie się wkomponowuje. Jest na to fajne miejsce.
No i teraz najgorsza część, czyli kąpanie się. Coś, co zawsze przeciągam jak najpóźniej tylko mogę, żeby zostawić to na sam koniec. Akurat dzisiaj jest wyjątkowo inny dzień, bo mi się nie śpieszy. Normalnie przed kąpaniem bym montował, żeby film puścić do renderu i podczas renderu bym się kąpał, ale że teraz mi się aż tak nie śpieszy, dzisiaj nie będzie poszukiwań, dzisiaj jest taki dzień pożegnalny i, i raczej gdzieś tak wieczorkiem sobie już będę wyjeżdżał, to nie muszę tego robić. Jaki jest problem z tym kąpaniem się? No jest dwanaście stopni, to jest mimo wszystko zimno. Nie na tyle zimno, żeby nie wiadomo jak narzekać, ale no nie jest to na pewno ciepły prysznic, tym bardziej, że woda po nocy ma jakieś dziewięć stopni. Będzie to taki bardzo szybki, rześki prysznic. Przebrany, pokąpany. Wiadomo, że wam nie nagrywałem. Ząbki i będzie. I tak na rano. Na rano styknie. Tak to wszystko wygląda. Około godziny dziesięć mi to zajmuje. Ale powiem wam, w czym jest największy problem, jak se zęby już myję. I jaki jest główny tego problem? Teraz jest godzina jedenasta. Więc dało się w miarę wykąpać. Ja wstałem dzisiaj gdzieś tak koło dziewiątej. I zazwyczaj wstaję ósma trzydzieści, dziewiąta, nie wcześniej. Co by mi dało wstawanie na przykład o siódmej rano? O siódmej rano tutaj jest jakieś sześć stopni. Nie ma opcji wtedy się wykąpać. I, i tak muszę czekać, bo co z tego, że się tak dwa razy wykąpię, jak zachoruję i tak z tego nic nie będzie. Dlatego wstawanie na przykład tutaj o szóstej rano czy siódmej absolutnie nic mi nie da. Kompletnie nic. Bo nie będę w stanie się wykąpać w sześciu stopniach, no aż tak nie, aż tak zdesperowany nie jestem, chociaż mógłbym teoretycznie. No przecież ludzie też, też się kąpią w niższych temperaturach i żyją, ale, ale to już o granicę choroby się zahacza, a choroba gdziekolwiek w samochodzie to najgorsze, co może być, no bo tak, nie zagrzejesz się za bardzo, e, trzeba w kółko latać dookoła tego samochodu na, na zewnątrz, więc w zimnie. No i choroba w aucie jest nie za ciekawie, nie? Wtedy tydzień stracę, zamiast tych trzech godzin to stracę tydzień na przykład. Robię tak, jak robię, tak mi się podoba, tak taki system mi odpowiada i, i innego na razie nie mam, ale przyszły bus dużo ułatwi, dużo, naprawdę dużo ułatwi. I teraz od jedenastej do czternastej robienie filmu. I tutaj na przykład macie film świąteczny. Zobaczcie, jak jest kochane GoPro. Wszystko fajnie, fajnie. Nagle wywaliło sobie jakiś błąd, zniszczyło mi pięć plików. No i teraz będzie z tego pliku do tego przeskok, bo pięć ujęć, czyli około półtorej minuty filmu jest nagle popsutych i, i koniec. Nie działa, absolutnie. Dlatego GoPro jest średnie. Tu tak samo, kolejny plik, który jest wywalony. No i, i potem czy tylko się można zdenerwować, bo na, nie wiem, co było w tych plikach, nie jestem w stanie stwierdzić, które to były ujęcia, czy były jakieś ważne, czy były mało ważne. Montaż sam około, myślę, że godzinę dziesięć i będzie gotowe. Najgorzej jak się wysyła, bo tutaj nie ma za dobrego internetu. Film zmontowany, wyrenderowany i wysyłanko. Jeszcze dwadzieścia pięć minut mi pokazuje, czyli trzynasta trzydzieści, potem go pokonfigurować, zrobić miniaturę i na czternastą w sam raz, od czternastej będę wolny.
Finalnie czternasta. Udało mi się pomontować na styki. Laptopa mogę zgasić i teraz zaczynać normalnie dzień. Na obiad dzisiaj barszcz serwowany u Northside'ów. Teraz jedna z rzeczy, którą bardzo, bardzo wam chciałem pokazać. Nie ma na wejściu? Nie ma. Czekajcie, czekajcie. Tylko zamknę. Dostałem pozwolenie, żeby, żeby móc sobie wbić. I patrzcie na to. Nie dość, że kamper bardzo kompaktowy. No to zobaczcie. Kto tu jest? Miau, cześć. No nie, no rewelacja. Jaki piękny. I normalnie w kamperze sobie mieszka, podróżuje, kuwetę ma w środku. Fajny kamper w ogóle, taki mały, ale, ale przytulny. Zrobiony na kontenerze. Przez to, że jest na kontenerze, to ma jeden minus, bo jest dosyć wysoki. No ale to, to po prostu podbiło tutaj. Nie, no, no rewelacja. Co jest? No tak. Niby mruczysz, a ogonem machasz. Ale to, że da się podróżować z kotem, całkowicie mnie zaskoczyło. Przerwany mam głaszkanie kota. Bo dzisiaj to jakieś święto chyba normalnie. Jeszcze loda różka dostałem. Słuchajcie, Mazda stoi na samym środku, nie bez powodu. Była cała nagrywana dronami od środka i tak dalej. A ja teraz idę do kampera na studio nagrań. Jakiś wywiad ze mną będzie. Jakieś seria pytań. Bo Northside robią coś takiego, że jak spotkają jakiegoś podróżnika gdzieś za granicą z Polski, no to sobie z nim na przykład gadają i, i to nagrywają. Dlatego ja też tam będę. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie.
No powiem ci, że anyż super, nie? To wygląda tak.
Herbatka z gigantycznymi dodatkami. Dwie kamery. I stresik.
Dwoje ludzi.
I stresik. Czy będzie pytanie, co jest stolicą Etiopii na przykład?
Za łatwe by było.
I, i potem wyjdzie, że nic nie wiem.
Za łatwe.
Dobra, lecimy więcej później na kanale.
Z tematem.
Studio filmowe już po. Pierwszy wywiad. dziesięć pytań dostałem. Na szczęście nie było podchwytliwych typu, co jest stolicą Etiopii, tak? Joko, ona jest fajna. Megi. Ja wam obiecałem na samym początku, jak Andrzeja spotkałem, o, o tych lampkach coś więcej powiedzieć.
A zgasło teraz.
I ja o tym kompletnie zapomniałem. Lampka, do góry ma panel słoneczny, ładuje się, czujkę ruchu ma, więc jak ktoś się kręci dookoła samochodu, to, to zaraz świeci. I jak jest mocowana, panie Andrzeju?
E, tego nie przyklejałem ja, od razu uprzedzam. <laughs>
Przyklejona jest po prostu mata magnetyczna, takie coś jak nieraz się osłonki do C B radia są, do anteny.
No.
I taka Mata załatwia robotę. Można sobie codziennie wieczorem walnąć i proszę. Jasno przed vanem, jak się ktoś kręci, to zaraz widać. Co? Zadziała?
Bo jest jasno, aha, świeci jej od góry, wiesz?
Aha, bo jej świeci ona... O, teraz działa. Rewelacyjna sprawa. No bezpieczeństwo, bo jak ktoś się zaraz przykręci, to zaraz wszystko świeci.
Tylko jest jedna zasada, trzeba je pamiętać zdjąć rano. Żeby nie jeździć z nimi.
Aha, tak. Bo one mogą odlecieć gdzieś, nie? Na autostradach i tak dalej. I jeszcze na samym końcu, bo już w sumie wyjeżdżam, a ci coś obiecałem.
O, znalazłeś to!
Znalazłem. W moim telefonie nie działa, może w twoim zadziała, także...
W końcu będę mógł montować i, i mieć słuchawki. Jednocześnie Patrycja nie będzie musiała tych scen wszystkich słuchać za każdym razem.
No, także korzystaj pan, korzystaj pan śmiało.
Piękny Kubuś.
No i tyle, no ostatnie chwile.
Będę, na pewno.
Ostatnie chwile w Hiszpanii.
Przemyśl to jeszcze, zastanów się. Pomyśl dwa razy.
Nie, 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 bo ja będę przeciągał w kółko. Trzeba, trzeba jechać.
No i tam dwa dni w te czy w te.
To dużo. Ja wiesz, ja muszę być w Polsce i...
Kuba. Kuba, będzie ci szkoda.
Ja, ale mnie termin goni w Polsce. czternastego stycznia jest finish. Równiutko dwudziesta i trzeba towarzystwo opuścić. Bo już nadszedł ten czas, no i, i trzeba wracać, prawda? Także no. Na razie.
Szerokiej drogi, do zobaczenia.
Uważaj na siebie.
Przede mną dzisiaj ile kilometrów? pięćset czterdzieści. Do miejscowości Vic. Miejscowości obok Barcelony, gdzie jest też ekipka, która chciała mnie spotkać, a że mam po drodze, to podjadę. Plan na dzisiaj jest taki. pięćset kilometrów, pierwsza trzydzieści, no to tak o drugiej trzydzieści gdzieś tam będę. Bo ja za szybko na autostradzie nie jadę. Ale fart, ujechałem z dwieście kilometrów i skończyło mi się paliwo. Stanąłem sobie na pierwszej lepszej stacji z L P G. Co się okazuje? To jest ta, na której byłem i ta, na której jest ta dziwna metoda płatności, tak daleko od samego dystrybutora. Kurde, jaki zbieg okoliczności. Już wszystko wiem, jak tu zrobić.